Najlepsze odkurzacze bezprzewodowe oznaczają pełną swobodę. No dobra, może ogranicza cię czas pracy, ale nie robi tego plątający się kabel. A że takie sprzęty są coraz to wydajniejsze, warto je bliżej poznać. Pomoże Ci w tym mój niezależny ranking odkurzaczy bezprzewodowych. Zawiera głównie pionowe modele, ale nie tylko. Znalazło się też miejsce dla kilku robotów i małego odkurzacza ręcznego na akumulator. Linki do wyróżnionych sprzętów znajdziesz w podczepionym komentarzu, a aktualizowaną wersję tekstową na portalu prorankingi.pl. Przejdźmy teraz do konkretów, startując od lidera rankingu. Dyson Gen 5 Detect Absolute. Najlepszy odkurzacz bezprzewodowy z dwoma elektroszczotkami. Do dywanów, choć wypada uniwersalnie, i podłóg twardych. Ta pierwsza sama usuwa z siebie włosy i sierść i wyłuskuje głęboko tkwiące w wykładzinach drobiny. Druga ma rewelacyjny laser, za sprawą którego od razu dostrzeżesz, gdzie spoczywają śmieci i kurz. Poza tym to najmocniejszy odkurzacz bez kabla. Osiąga aż 280 watów powietrznych, a może pracować do 70 minut. To tym ważniejsze, że tryb Eco, wbrew swojej nazwie, jest cholernie wydajny. Zdążysz gruntownie wysprzątać większe lokum. Wysoka jakość wykonania zwiastuje niezawodność, przycisku nie trzeba trzymać, a waga nie jest przesadnie duża. To zwinny odkurzacz akumulatorowy, którym łatwo się manewruje. W zestawie znajdują się też mniejsze końcówki do trybu ręcznego. Oczyścisz przeróżne obiekty oraz miejsca. Dyson łączy w sobie potężną moc ssania z praktycznymi nowinkami technologicznymi. Na wyświetlaczu pokaże Ci czas do rozładowania i nie wypuści zebranych alergenów, bo masz przed sobą odkurzacz bezprzewodowy z filtrem HEPA. Zdecydowany lider rankingu. Philips AquaTrio 9000 XW9463x11. Polecany odkurzacz bezprzewodowy z aktywnym myciem. Philips AquaTrio ściera przywarty brud na mokro dwoma obracającymi się szczotkami. Cały czas dozuje czystą wodę, a tę brudną zbiera w osobnym zbiorniku. Nie rozmarzysz tłustych czy lepkich plam, a szybko się ich pozbędziesz. Nie zobaczysz przy tym smug. Po robocie szczotki same się umyją w bazie ładująco-czyszczącej. Nie stracisz na to nerwów. To mocny odkurzacz bezprzewodowy z wymienną baterią i dodatkowymi końcówkami trybu ręcznego. Elektroszczotka do pracy na sucho bezproblemowo wciąga kudły sierści z dywanów, nie mówiąc o lżejszych zabrudzeniach. Radzi sobie na grubszych wykładzinach, przy ścianach, w narożnikach i w wielu innych zakamarkach. Nie zabrakło podświetlenia LED. Dużo prędzej zlokalizujesz i zlikwidujesz skupiska kurzu oraz śmieci. Czujesz, że przydałby Ci się zarówno wydajny odkurzacz, jak i skuteczny mop. Kombinujesz, czy da się to połączyć w jednym urządzeniu? Okazuje się, że to jak najbardziej możliwe. Spraw sobie to cudo, a zobaczysz, że odkurzanie i mycie podłóg mogą być dużo mniej męczące, bo szybsze.
Dreame L50 Pro Ultra. Bardzo dobry samojezdny odkurzacz bezprzewodowy o mocy 19,5 tysiąca paskali. Dzięki Dreame obowiązek odkurzania spadnie z Twoich barków. Sprzęt dokładnie zasysa zabrudzenia, a system podwójnych szczotek zgarnia więcej śmieci i zapobiega plątaniu się np. sierści. Ten robot do odkurzania nie gubi się, nie blokuje, nie spada ze schodów i nie obija mebli. Prędko nauczy się układu Twojego mieszkania lub domu. Odkurzacz przejedzie progi do 4 cm, a w apce ujrzysz stworzone mapy i liczne regulacje. To model z rotacyjnym mopowaniem i wielofunkcyjną stacją, która myje i suszy mopy. Oprócz tego przekierowuje śmieci z pojemnika do zintegrowanego worka. Unikniesz częstego opróżniania oraz kontaktu z brudem. Odkurzanie i mycie tuż przy ścianach i w narożnikach również na duży plus. Trudno tu dostrzec jakieś minusy. Jeżeli nie wiesz, jaki odkurzacz bezprzewodowy oszczędzi najwięcej Twoich sił, zdecyduj się na Dreame L50 Pro Ultra. Samodzielnie odkurza i wykonuje czynności konserwacyjne, a że precyzyjnie sprząta wszelkie powierzchnie, poprawki nie będą potrzebne. Przyjemna wizja, prawda? Dyson V15 Detect Absolute. Mocny odkurzacz bezprzewodowy z elektroszczotką. Każdy test, nawet odkurzania sierści zwierząt z wykładziny, wypadł celująco i to na trybie Eco, a wystarczy Ci on na około 60 minut ciągłego sprzątania. Co więcej, szczotka do dywanów sama się czyści. Nie stracisz na to czasu i nerwów. Laser elektroszczotki podłogowej z miękkim wałkiem rozświetli z kolei posadzkę, pokazując Ci drobny kurz. W dodatku odkurzaczem łatwo się manewruje. Nie jest ani zbyt ciężki, ani zbyt głośny jak na swoje olbrzymie możliwości. Zagwarantuje Ci dynamiczne odkurzanie, a wjedziesz nim pod wiele niskich obiektów. Rzecz jasna V15 działa też w trybie typowo ręcznym. Za pomocą końcówek z zestawu zgarniesz kurz i brud z mebli, również tapicerowanych, legowiska psa, listew czy z wnętrza samochodu. Nie idąc na większe kompromisy, zamów Dyson V15. To fenomenalny odkurzacz bezprzewodowy na duży metraż i bardzo zaśmiecone powierzchnie. Nie ma dla niego trudnych zadań. Pełny test tego modelu znajdziesz na portalu prorankingi.pl. Roborock Saros 10R. Autonomiczny odkurzacz bezprzewodowy, który praktycznie wszędzie się dostanie. Ma niecałe 8 cm wysokości, więc wjedzie pod wiele mebli i zbierze kurz. Urządzenie samodzielnie reguluje siłę ssania, dostosowując ją do poziomu zabrudzenia. Niezawodnie działa niezależnie od warunków oświetleniowych, a w apce ustawisz harmonogram pracy, nie musząc być przy robocie, gdy sprząta. Brak wieżyczki z laserem nie przekreślił perfekcyjnego nawigowania. Liczne czujniki pomagają ustalić optymalną trasę przejazdu. Nie ma mowy o upadku ze schodów czy obijaniu mebli. Funkcja mopowania bazuje na dwóch obrotowych padach, które efektywnie ścierają plamy. Baza robota umie je zdjąć, umyć gorącą wodą oraz wysuszyć ciepłym powietrzem, więc niczym się nie przejmujesz. Odkurzacz pokonuje też progi do 4 cm.
Ranking odkurzaczy bezprzewodowych bez Roborock Saros 10R to byłby błąd, którego nie mogłem popełnić. Sprzęt samojezdny, skuteczny i w wielu kwestiach inteligentny. Odnajdzie się w bardziej zagraconym pomieszczeniu, zwinnie omijając przeszkody i usuwając nieczystości. Tefal X-Force Flex 1480 TY9BD1. Dobry odkurzacz akumulatorowy bez kabla, a za to z diodami LED oraz łamaną rurą Flex. Zniweluje konieczność pochylania się w trakcie sprzątania. Nie nadwyrężysz swoich pleców. Szczególnie, że wysoka moc ssąca do 240 W powietrznych już za pierwszym przejazdem zbierze co trzeba. Prześwit z przodu elektroszczotki wywołuje efekt wciągania nieczystości z niewielkiej odległości. Pojemny zbiornik na śmieci zaoszczędzi Twój czas, bo nie wymaga częstego opróżniania. Maksymalny czas pracy wynosi aż 2 godziny dla trybu ręcznego. Istotne, że pozostałe opcje pewnie wystarczą Ci na wysprzątanie większego metrażu. Wielofunkcyjność podnoszą dodatkowe końcówki. Wyzerujesz kurz z mebli, schodów, listew, klawiatury, wnętrza swojej bryki i innych miejsc. Jest także funkcja mopowania osobną nakładką z zestawu. Tefal X-Force Flex 1480 to jeden z najlepszych odkurzaczy bezprzewodowych na akumulator. Nadaje się do paneli, parkietu, ale i różnych dywanów. W okamgnieniu odświeżysz nim swoje podłogi, również za sprawą funkcji przemywania posadzki. Mowa Z50 Ultra. Doskonale mopujący odkurzacz bezprzewodowy samojezdnego typu. Przejawia rasowe aktywne mycie, bo z dozowaniem czystej wody i za pomocą taśmociągu. Masz z głowy używanie klasycznego mopa z wiadrem. Ten nowoczesny robot zrobi to za ciebie. I to jak? Przy okazji usunie śmieci, sierść i niewidzialne gołym okiem drobiny, wciągając je przy ciśnieniu wynoszącym 19 tysięcy paskali. Poradzi sobie z niezłym bałaganem. W oczy rzuca się unowocześniona stacja. Ładuje sprzęt, myje mopy gorącą wodą, osusza je, uzupełnia detergent, jak i gromadzi zebrane nieczystości oraz brudną wodę. Szkoda, że jeszcze kawy nie robi. Nawigacja laserowa czuwa z kolei nad rozsądnymi trasami. Wiele parametrów szczegółowo ustawisz w aplikacji mobilnej. Zobaczysz tam przy okazji mapy swojego domostwa. Ranking odkurzaczy bezprzewodowych byłby dużo gorszy bez Mowa Z50 Ultra. Oczekując wysokiej wydajności zarówno zasysania śmieci, jak i zmywania plam, przy minimalnym wkładzie sił zamów ten wielofunkcyjny sprzęt bez kabla. Bosch BHN 20L. Jaki mały odkurzacz bezprzewodowy ręcznego typu? Bosch stanowi odpowiedź. Super kompan, gdy coś ci się rozsypie lub postanowisz zebrać kurz z domowych bibelotów. Urządzenie tak samo dobrze sprawdzi się podczas odkurzania wnętrza samochodu, w tym jego bagażnika. Ten kompaktowy odkurzacz akumulatorowy waży zaledwie 1,1 kg. Nie nadwyręży za bardzo twojego nadgarstka i łatwo go przechowasz. Przyda ci się do odkurzania tapicerki meblowej, kratek wentylacyjnych, jak i klocków Lego. Działa do 45 minut po naładowaniu. Moc ssania ustawisz w dwóch poziomach. Filtr jest zmywalny, więc nie musisz go wymieniać. Na wyposażenie trafiła szczelinówka, którą oczyścisz ciaśniejsze zakamarki.
Niewielkie odkurzacze bezprzewodowe też mają sens, co potwierdza Bosch. Leciutki, a długo pracujący model z zadowalającą siłą ssącą. Nie kosztuje dużo, zatem z powodzeniem może u Ciebie robić jako dodatkowy odkurzacz domowy i do auta. Zostań jeszcze ze mną na krótkie podsumowanie. W zasadzie każdy odkurzacz bezprzewodowy pionowy Dyson to świetny wybór. Ja wyróżniłem ostatnie dwa flagowce, bo mają najlepszy stosunek czasu pracy do wydajności. Jeżeli jednak oczekujesz super skutecznego mopowania, wybierz Aqua Trio od Philips. Twoje podłogi będą wolne od śmieci oraz lśniące czystością. Wśród robotów dominują flagowce marek Dreame, Roborock i Mowa. Te, które Ci polecam, są mocno wypasione. Wzorowo odkurzają, skutecznie myją i same o siebie dbają w wielozadaniowych stacjach. Siódme miejsce przyznałem pionowemu odkurzaczowi bez kabla od Tefal. Mocny, z łamaną rurą, diodami LED i mopowaniem obrotowymi dyskami. Wiedzie prym w swojej cenie. Ranking zamyka niepozorny odkurzacz ręczny Bosch. W praktyce zadziwia siłą ssania jak na swoją konstrukcję. No i kosztuje nieporównywalnie mniej od reszty zestawienia. Jeżeli masz dodatkowe pytanie lub własną opinię, napisz. Pamiętaj o linkach zakupowych, które podałem w podczepionym komentarzu. Wpadnij też czasem na prorankingi.pl. Na portalu znajdziesz niezależne, często aktualizowane rankingi przeróżnych odkurzaczy i nie tylko. Na koniec dziękuję Ci za uwagę i mam nadzieję, że widzimy się w następnym materiale na kanale.